Hejka, cześć, witajcie. Trochę nas nie było, ale wracamy z wielką mocą. Zobaczcie podsumowanie roku dwa tysiące osiemnastego. W tym będzie tylko lepiej.
I was wondering about your mama.
Welcome to Polish wedding.
Did she get that job she wanted?
Joanna and Rafał and D J Grodzki.
That car that gave her problems.
Młodym się podoba, starszym się podoba.
I'm just curious about her honest.
Wojtek robi tak rodzinną atmosferę, było nam tak z nim miło, czuliśmy się jak na rodzinnej imprezie.
A szczerze powiem, yy, wiedziałem, że to będzie petarda, ale nie aż taka.
Nie pyta, skąd wzięłam sukienkę, tylko skąd wzięłam D J-a.
No właśnie, no właśnie.
Ludzie nie chcieli wychodzić, tak dobrze się bawili, D J ich zapraszał, nikt nie chciał opuścić budynku, no po prostu rewelacja, tak, takiej imprezy się jeszcze nie spodziewaliśmy. No.
Get the party started, ladies and gentlemen.
Nie się mnie melanż!
Can we be friends? Can we be friends?
Ale fajna impreza, ale mega! Dzięki za uwagę. Na koniec jeszcze dwa słowa od króla.
Cześć, witam. Kłaniam się, kłania się Zenek Martyniuk, zespół Akcent. Kochani, zachęcam Państwa do subskrybowania kanału Wojtka Grodzkiego, Wojtek Grodzki, D J and konferansjer. Pozdrawiam serdecznie.